Budzisz się rano i czujesz, że twoje nogi są ciężkie jak z ołowiu? Wstajesz z krzesła i musisz się złapać poręczy, bo kolana nagle stały się sztywne? Nie jesteś sam. Miliony osób po sześćdziesiątej codziennie przeżywają to samo. Nauka odkryła szokującą prawdę. Po sześćdziesiątce tracimy nawet trzy procent siły nóg każdego roku. Wyobraź to sobie. To jak codzienne zakładanie niewidzialnego plecaka z ciężarami, który utrudnia każdy krok. Ale jest rozwiązanie. I nie chodzi o tabletki ani wyczerpujące ćwiczenia. Prawdziwy sekret leży na twoim talerzu. Dziś pokażę Ci osiem naukowo potwierdzonych produktów, które mogą przywrócić siłę Twoim nogom w zaledwie dwanaście godzin. Zaczniemy od tych pomocnych, a skończymy na prawdziwych pogromcach słabości nóg. Uwaga! Ostatni produkt zwiększa siłę nóg o trzydzieści sześć procent w ciągu jednej doby, a prawie nikt po sześćdziesiątce go nie stosuje. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, skąd oglądasz. Czytam wszystkie wiadomości. Jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, gdzie zamieniam naukę w proste wskazówki dla Twojego zdrowia. Pierwszy na liście jest produkt, który prawdopodobnie masz w kuchni, ale nie wiesz, jak go właściwie użyć. Pestki dyni. Te niepozorne zielone nasionka to prawdziwe magnezowe bomby, a magnez to klucz do silnych, sprawnych mięśni. Badanie z czasopisma Magnesium Research ujawniło coś szokującego. Osoby z niedoborem magnezu męczyły się podczas chodzenia dwukrotnie szybciej. Ale jest sposób, by to naprawić. Zjedz dwie łyżki namoczonych pestek dyni. Namaczanie usuwa kwas fitynowy, blokujący wchłanianie. A już po kilku godzinach możesz poczuć, że twoje nogi są lżejsze i stabilniejsze. Dodaj je do porannej owsianki lub smoothie. To najprostszy sposób na wzmocnienie nóg. Kolejny produkt to absolutna rewolucja – sok z wiśni. Nie żaden słodzony napój, ale sto procent kwaśny sok wiśniowy. Co czyni go tak wyjątkowym? Zawiera antocyjany, związki działające jak naturalne leki przeciwzapalne. Badanie w Scandinavian Journal of Medicine wykazało, że osoby pijące dwie porcje tego soku dziennie miały o dwadzieścia trzy procent mniej bólu nóg i więcej siły. I to już po osiem do dwunastu godzinach. Wyobraź to sobie. Wieczorem pijesz szklankę soku, a rano wstajesz z wyraźnie mniej sztywnymi kolanami. Szukaj niesłodzonego soku z cierpkich wiśni i pij sto osiemdziesiąt do dwieście czterdzieści mililitrów dziennie, najlepiej po lekkim wysiłku. Teraz coś, co pewnie jadasz, ale nie wiesz, jak przygotować, by dawało maksymalne korzyści. Szpinak. Kluczem jest nie jeść go na surowo, ale delikatnie podsmażyć. Gotowany szpinak uwalnia azotany, które przekształcają się w tlenek azotu. Związek rozszerzający naczynia krwionośne i poprawiający ukrwienie nóg. Badanie w Journal of Nutrition wykazało, że już jedna porcja gotowanego szpinaku poprawia wytrzymałość nóg w dwanaście godzin.
Podsmaż go z oliwą i czosnkiem. To najzdrowszy sposób przygotowania. Czas na prawdziwą gwiazdę wśród roślinnych białek – soczewicę. To jedno z nielicznych roślinnych źródeł pełnowartościowego białka, które odbudowuje mięśnie nóg. Badanie z Journal of Gerontology pokazało, że osoby regularnie jedzące soczewicę miały o dwadzieścia dwa procent lepszą wytrzymałość nóg. Gotuj ją z kurkumą i czosnkiem. To wzmocni jej działanie przeciwzapalne. Teraz coś dla miłośników ryb. Łosoś to nie tylko zdrowie dla serca, ale i mocne nogi. Zawiera potężne trio, białko omega trzy i witaminę D, które razem działają cuda. Badanie w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że jedzenie łososia trzy razy w tygodniu daje o dwudziestu czterech procentach więcej siły w nogach w zaledwie dziesięć dni. Wybieraj dzikiego łososia i grilluj go z cytryną. Dla tych, którzy wolą rośliny, mam superfood, komosę ryżową. To jedyne zboże zawierające kompletne białko. Badania pokazują, że zastąpienie nią białego ryżu daje więcej energii w nogach już następnego dnia. Dokładnie ją płucz i gotuj w bulionie warzywnym. Wyjdzie przepyszna. Następny produkt to absolutny hit – buraki. Ich sok zwiększa poziom tlenku azotu, znacząco poprawiając ukrwienie nóg. Badanie w Journal of Gerontology pokazało, że sok z buraków daje o dziewiętnaście procent lepszą wydolność nóg zaledwie kilka godzin. Pij jedną szklankę rano lub przed planowanym spacerem. I wreszcie niekwestionowana królowa tej listy – bulion kostny. To niezwykła zupa, ale naturalne lekarstwo na słabe nogi. Zawiera kolagen i aminokwasy, które odbudowują mięśnie i stawy. Badanie w Journal of Clinical Nutrition wykazało, że bulion zwiększa siłę nóg o trzydzieści sześć procent w ciągu jednej doby. Gotuj kości wołowe lub drobiowe z dodatkiem octu jabłkowego przez minimum dwanaście godzin. To pozwoli wydobyć wszystkie cenne składniki. Pij go na ciepło najlepiej rano na czczo lub po lekkim wysiłku fizycznym. Już jedna mała filiżanka dostarczy Twoim nogom wszystkiego, czego potrzebują. Pamiętaj, nie musisz wprowadzać wszystkich zmian naraz. Wybierz jeden produkt, który najbardziej Ci odpowiada i zacznij od niego. Może to być łyżka pestek dyni rano lub szklanka soku wiśniowego wieczorem. Słuchaj swojego ciała. Jeśli po wprowadzeniu zmian poczujesz, że Twoje nogi są lżejsze i silniejsze, to znak, że to działa. Który produkt wypróbujesz jako pierwszy? Napisz w komentarzu, czytam wszystkie odpowiedzi. Jeśli ten film dał Ci nadzieję na silniejsze nogi, proszę zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Razem możemy pomóc milionom osób po sześćdziesiątce odzyskać siłę i radość z ruchu. Pamiętaj, wiek to tylko liczba, a Twoje nogi zasługują na to, by służyły Ci jeszcze wiele lat. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie znów odkryjemy naukowe sekrety zdrowia.